Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Desert Skies znowu. O, czy mi się wydaje, czy wylądowaliśmy po drugiej stronie farmy? Ups. Dobra. Hop. Zróbmy sobie w takim razie nowy, nowy ten toporek, skoro ten się zużył. Mieliśmy w tym miejscu... A, już wiem, co mieliśmy zrobić. Mieliśmy sobie przenieść wodę ze studni i mieliśmy zbudować... Mogę to zabrać? Tak. Mieliśmy zbudować sobie koryto na wodę. Sto- resource storage i tu mamy water trough. Ok. I postawmy je sobie... A niech będzie tutaj. Dobra. Ok. I zastanawiam się, jak to działa teraz. Czy coś się pozmieniało. Czekajcie. Ok. Dobra. I teraz wiaderko i idę w takim razie po wodę. Z tego co pamiętam, to nie można było brać jednego, więcej niż jednego wiaderka na raz. I nie, i nie można było za bardzo... Co? Już cała woda poszła? No bez przesady. Kurczę. Nie fajnie. Dobra, e, zdaje się, że nie można było brać więcej niż jednego wiaderka, nie można skakać, nie można biegać, bo się woda wylewa. Przynajmniej tak było kiedyś. E, sorry, że odcinek leci tak późno dzisiaj, ale nie mogłem się zebrać do nagrywania go. O, gra się zawiesiła. Okej, już wszystko wydaje się, że działa. Ciekaw jestem, od czego, co spowodowało ten błąd. Trzeba by jakieś może logi przejrzeć czy coś. Dobra, w każdym razie <clears throat> odcinek dzisiaj jest później, bo jakoś w sobotę nie mogłem się, w, niedzie- w piątek nie mogłem się zebrać do nagrywania. Yy, I nadal się nie czuję jakoś idealnie. Okej, udało się. Yy, I dlatego też, yy, dlatego też nie było odcinka. Myślałem, że więcej czasu nam się zajmie, będę musiał zrobić kilka kursów to i z powrotem. Chciałem jeszcze jedną rzecz sprawdzić. Zobaczcie, że tutaj te drewno jest tak poukładane, że można tutaj wejść. Zastanawiałem się, czy czegoś tutaj na górze nie ma. Aha! <laughs> Dobrze, że sprawdziłem. Chociaż figurka to w sumie nam na nic w tej chwili. No, e, nadal się jeszcze nie czuję idealnie po, po wypadku. E, dla niezorientowanych miałem w czwartek wypadek mały. Wpadł na mnie samochód. Jak jechałem rowerem, wyjeżdżałem, ja jechałem ścieżką rowerową, samochód wyjeżdżał z, z garażu podziemnego i, i dziewczyna, która go prowadziła, nie zwróciła uwagi na taki drobiazg jak jadący rowerzysta <laughs> I, i, i zatrzymała się dopiero jak wylądowałem jej na przedniej szybie. Jechała z prędkością parkingową, więc bardzo niewiele mi się wydarzyło.
W sensie boli, boli mnie od trzech dni bardzo mocno bark, ale w zasadzie już większość takich najpoważniejszych objawów przeszła i jest już prawie ok. E, dobra, lecimy tam w takim razie, bo tam jest niebieski, niebieski ten, e, niebieskie światełko. Zauważyłem, że zielone, wydaje mi się, że zielone to są nowe biomy, a niebieskie to są następne lokacje. I co jest ciekawe, odnoszę wrażenie, że, że te lokacje spawnują się wszystkim w bardzo podobny sposób. Oglądałem let's play na kanale My Usual Me, e, którego odkryłem jakiś kilka tygodni temu, e, dzięki temu, że on nagrywa let's playe z The Long Dark e, i robi jedną fajną rzecz, zrobił serię pięćset dni na poziomie Interloper trudności, czyli na tym najwyższym poziomie. Nie, nie, nie potrafię sobie wyobrazić. Ja ostatnio próbowałem trochę grać, to poległem chyba po trzydziestu dniach, czy, czy coś w tym stylu. I rzeczywiście jest to strasznie ciężka robota, żeby przetrwać ty, ty, tyle czasu w grze. Bardzo jest to trudna gra. Się zastanawiam, czy nam potrzeba więcej żelaza. Na razie nie. Ja bym to drewno uciął, bo się może przydać. Jak króliczek sobie poskaczymy. Ciekaw jestem, czy wyskoczy robal. <laughs> Przy okazji tego dużego kaktusa chciałem zjeść. E, hmm. No i My Usual Me z- zrobił let's play z tej gry, z Desert Skies. I u niego w tej samej kolejności lokacje się zaczęły pojawiać. Także wygląda na to, że autorzy coś zmodyfikowali. I teraz to działa inaczej niż zwykle. E, dobra, wracam do statku w takim razie. Szybka przebieżka. Nie będę się przejmować robalem. Okej, okay, udało się. E, jak wygląda piec? A, pięćdziesiąt procent, ok. To lecimy w takim razie. Wiatr jest w tamtą stronę, widzicie? Więc zniesie nas bez problemu w stronę niebieskiego znacznika. Myślę, że to będzie ok. Chyba. Ok, zielony znacznik okazał się być dużo bliżej i prowadził on do tej łaty terenu, więc pomyślałem, że można by ją zbadać, skoro, skoro tak. E, tylko musimy jakoś obniżyć lot, żeby znowu wylądować w miarę bezpiecznym miejscu.
Troszkę zmienimy kurs. I zaraz jak tylko będziemy, zbliżymy się do granicy, możemy zacząć lądować. Coś tu chyba rzeczywiście jest. Czy to nie jest jakiś kanion albo woda? Sunken Forest, zatopiony las. Tak, to jest lokacja, którą kojarzę z poprzedniej wersji gry. Nie mogę podnieść dźwigni z powrotem do góry. Wygląda na to, że, że jest jakaś blokada. Zauważyłem, że gra często taką blokadę stosuje, kiedy mamy do czynienia z jakąś lokacją misyjną. Ej, to może coś, jest, jest to coś takiego, że niebieskie to są lokacje poboczne, a zielone to są lokacje... No, zielone to są lokacje fabularne. Możliwe, że to tak jest rozwiązane. Okej. Okay. Węgiel. Węgiel zawsze się przyda. A no, kojarzę tą lokację. Tutaj zdaje się, że trafiamy na pierwszego trupa robala i na, na ślad informacji na temat tego porucznika, czy jak on tam się nazywał, czy jaki on tam miał stopień, który został wyznaczony do tego, żeby zbadać sprawę tych robali i przybył tutaj z armią kawa- kawalerii. Jak mnie pamięć nie myli. Zmienili ten las, on wcześniej był gęstszy, a tam... Ojejku, już się wystraszyłem, jak usłyszałem te muchy. A tam zdaje się, że był namiot e, indiański. Okej. No widzicie, jest. Jest robal. Hop. Dobra. Jedzonko się przyda. Tutaj jest tak. Pułkownik Andrews. Gorzałka, poproszę. No, a co do moich obrażeń związanych z wypadkiem, to już mi właściwie przeszło. Znaczy, w czwartek czułem się potwornie źle, oczywiście, i nie byłem w stanie funkcjonować. Ale, a, teraz tam ten, ten namiot jest. Ale już, już czuję się całkiem ok. Dzisiaj, dzi-, z każdym kolejnym dniem jak wstaję, to, to jest coraz lepiej. Zauważyłem, że, że najbardziej takie spowalniające moją rekonwalescencję jest po prostu zwykłe poruszanie się. Jak prześpię całą noc, to rano się budzę w dużo lepszym stanie niż w tym, jakim byłem, kiedy się kładłem. Mm, można je zabić. Tak, to już wszystko czytaliśmy w poprzedniej serii, te, te wpisy. Kurczę, marzy mi się powycinać trochę tych drzewek tutaj, bo to by bardzo było korzystne dla naszego stanu. Hmm.
Czekajcie, muszę, muszę sobie żłopnąć. Ojć. I coś zjeść. Dobra, będę wycinać tutaj drzewa i będę robić to tak długo, aż coś mnie zeżre. Co to jest? Liść aloesu. Okej. Używany do craftingu. O właśnie, przy okazji, czekajcie, zapiszmy grę. Odkryłem, że teraz dodali nową funkcję. Teleportuj do statku. <laughs> Trochę to cheaterskie, szczerze mówiąc. I nie zdziwię się, jeśli ludzie nie będą chcieli tego używać. A, czekajcie, mamy... E, mamy węgiel? Tak, mamy. Dobra. Dobra. I sztabkę odłożymy. E, co jeszcze możemy odłożyć? Wiaderko nam nie będzie potrzebne. Tu jest jeszcze ta butelczyna. Dobra, i teraz mam warunki do tego, żeby iść i ten, ten lasek wycinać. O nie, o nie, o nie, o nie. <laughs> O, o, nie mogę się teleportować, kiedy, <laughs> kiedy potwór jest w pobliżu. Ciekawe. Ej, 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 nie idź, nie idź przede mną. <laughs> No bez jaj. O, patrzcie, poszedł w ogóle w drugą stronę cwaniak. No dobra, dobra, wiejemy w takim razie. Dużo nie udało mi się niestety zrobić, ale... Ale lepszy, lepiej, lepiej tak niż wcale. Zebrałem ze czterdzieści pięćdziesiąt kawałków. E, ta, już widzę, jak mnie dogonisz, robalu, jeden głupi. E, ze, ze czterdzieści kawałków drewna, więc... O, czegoś nie wzięliśmy. To niedobrze. <laughs> Aha, poszedł sobie robal. Fajnie. Dobra, czyli wygląda na to, że, że się znudził i, i zrezygnował z dalszego pościgu. Ja w tym czasie tutaj zarzucę kolejne atrakcje. E, dobra, dobra, to idę, muszę wrócić, widać, do tego kanionu i będę musiał e, sobie poszukać jeszcze czegoś. Coś, coś musiałem przeoczyć. O, patrzcie, kowadło jakieś znalazłem. Ale nie widzę nic innego, co mogłoby tu mi się przydać. Możliwe, że jakiś trup tu coś będzie miał? Trzeba się dobrze rozejrzeć. Zastanawiam się, do czego to kowadło może być potrzebne. Czytajmy sobie. Używane do craftingu. Aha, czyli pewnie jeszcze jakąś nową stację do produkcji czegoś będzie trzeba rozstawić. No dobra, dobra. E, tak sobie pomyślałem, że w tej grze bardzo by się przydał, e, przydała możliwość e, jeszcze balansowania tym balonem, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale balon, który mamy, nie robi mu różnicy, w jaki sposób jest statek obciążony i zbudowany. I wydaje mi się, że powinna być możliwość powiększania tego balonu i dostawiania dodatkowych balonów, żeby można było balansować całą konstrukcją tego statku, żeby się nie przechylał na przykład, żeby mógł wystartować i tak dalej. Bo czasem można, jak zresztą widzieliście końcówkę poprzedniej serii, to można zbudować naprawdę absurdalne konstrukcje, które są całkowicie bez sensu. <laughs> A i tak będą latać. E, dobra, szukam w takim razie dalej trupa.
Nie chodziło o trupa, tylko o kolec. Dobra. E, muszę często zapisywać grę, bo się często wywala. Fajnie, że jest ten teleport. Wydaje mi się, że ten teleport został dodany po to, żeby zniwelować pewien problem, jakim jest... E, gdzie lecimy w pierwszej kolejności? Do niebieskiego teraz polećmy. E, żeby zniwelować problem, jakim jest e, e, wypadnięcie ze statku i, i, i łażenie po, po lokacjach, które są strasznie wielkie, żeby nie trzeba było marnować czasu na, e, na podróż z powrotem do statku latającego. Ale co, co jest fajne, nie wiem, czy zauważyliście, że nie mogłem się teleportować w momencie, kiedy Robal był w pobliżu. I silnik trzeba nakręcić. Okej, tu w tym niebieskim nie ma nic ciekawego. Widzę, że jest trochę węgla, ale i może trochę kamieni. W sumie trzeba było potem... Tak, kamienie przydadzą się. Wezmę węgiel w takim razie, a resztę sobie odpuszczę i lecimy do następnej lokacji. Przed nami daleka droga. Pomyślałem, że można by trochę popracować i spróbujmy sobie zrobić tutaj jakąś konstrukcję. E, dobra. O, bukłak z wodą. Przyda się. Mm, dobra. Czy tu mam coś jeszcze, co mogłoby się nam przydać? Trochę żelaza. Gwoździe by się przydały. Pewnie jest jakaś odrębna stacja do budowy gwoździ. E, chciałem zrobić piętro w dół jedno. I tu mamy schody. I zobaczcie, moglibyśmy je sobie tutaj wstawić. E, I muszę kontrolować cały czas, czy mamy... O, trapdoor. O, to będzie trzeba sprawdzić, co to jest. O, gra się znowu wywaliła. Dobra, na czym to nam na czym to skończyliśmy, <laughs> zanim nam brutalnie przerwano? Na tym, że próbowałem zbudować piętro niżej. Okazuje się, że gwoździ brakuje. E, mamy tylko trzy. O, kolejna rzecz, to łata, ale nie będę jej teraz zbierać. Gdzie moglibyśmy robić gwoździe? Zobaczmy. Tu mamy Resources and Crafting. Steel. Steel. To jest do chyba wody. Destyluję wodę. A nie, sorry, destyluję w alkohol. Nails Rig mamy coś takiego, zobaczcie. Kraftuję gwoździe automatycznie, ale ja nie potrzebuję na razie automatycznie, ja potrzebuję cokolwiek. <clears throat> Co my mamy? Workbench, tu jest Aquifer. Dobra. Blacksmith. To, to jest chyba to. Tylko nie mamy... Nie mamy gwoździ, żeby zrobić. Nie fajnie. Dobra, widzę, że mamy kolejną lokację przed sobą, więc spróbujemy tam wylądować. E, czekajcie, tylko podkładam niepotrzebne przedmioty.
Okej. I tu bym wrzucił te skóry. Jesteśmy już na miejscu? Jeszcze nie, ale jesteśmy bardzo blisko. Kurs trochę skorygować. Dobra. Ciutkę do góry. I teraz w dół. I będzie dobrze. Kościółek. Uuu, dobra. Zdrzemnij, zdrzemnijmy się. To jest chyba zachód. Dobra. I teraz wschód będzie. Zapisać, bo w tej grze nigdy nic nie wiadomo. <laughs> Śmiesznie to teraz wygląda. Okej. Okay. Pochodnie mamy. A, nie odłożyłem tego. Nie odłożyłem, nie odłożyłem skóry. Nie, no dobra, nie szkodzi. Miejmy nadzieję, że mają tutaj coś do jedzenia, bo by się przydało. Można by przy okazji drewno pozbierać. Tak, poznaję tą lokację też, ją już przerabialiśmy z poprzednich odcinków, z poprzedniej serii. O! Sobie pozbieramy przy okazji różne przedmioty do craftingu. Tutaj widzę warsztat. Jest spora szansa, że tu będą gwoździe, które będą, by się nam teraz bardzo przydały. I to wygląda jak kuchnia. O, można sobie coś tu ugotować. E, dobra. Co tu mamy? Dobra. Aha, i można sobie... Podgrzałem sobie puszkę. Aha, i podgrzana puszka daje więcej na, na, nasycenia głodu. Okej, będę musiał o tym pamiętać. Rzeczywiście tak było w poprzedniej wersji gry, teraz jak sobie pomyślę, przypomina mi się to. O, gwoździe, super. I to pięć, a potrzebowaliśmy trzy, żeby zbudować tamtą stację craftingową. Nie wiem, czy tamta stacja nam pozwoli na robienie nowych gwoździ. Będę musiał jeszcze sprawdzić, ale po kolei, pomalutku. Dobra. Tutaj widzę deski. Zapaliłem światło, bo widzę, że cały czas trochę ciemno. Dobra, lina przyda się zawsze. Dobra, do środka w takim razie. Teraz wyobraźcie sobie, że potrzebujecie iść do kibelka i macie taką piękną ścieżkę wyłożoną tam do tego wychodka, nie? <laughs> Dobra. Pisy. A nie, to nie jest kościół. <laughs> To jest kantyna. Ale motyw. Dobra, co tu? Gwoździk zawsze się przyda. Butelczyny.
Nie wiem, co zebrałem. A, jedzenie, okej. O, kurczę, no. Gra jest wyjątkowo niestabilna dzisiaj. Dobra, jeszcze próbowałem dotrzeć do tego momentu i w międzyczasie mi się po raz kolejny dwa razy jeszcze gra zawiesiła. W zasadzie codziennie, co nagrywam odcinek z niej, zawiesza mi się gra, więc wygląda na to, że jest jakiś problem, który dobrze by było, żeby autor rozwiązał. Okej, mamy spore zapasy żywności na szczęście. Ciekaw jestem, czy wszystko zebrałem. Tu jeszcze była, w tej zagrodzie było jeszcze trochę przedmiotów, które wziąłem. O, widzę, że tu jest kawałek skały, to sobie weźmiemy ją i zrobimy, zbierzemy sobie żelazo. I w zasadzie to już będzie chyba wszystko. Dobra. Tak sobie jeszcze poprzekładam. Ups. Gdzie tu jest? No. Bardzo ładnie. Okej. Wracamy na statek w takim razie, moi drodzy, i lecimy dalej. Miejmy nadzieję, że już będzie można, że nie okaże się, że czegoś zapomniałem. Zobaczmy. Okej, udało się. Lecimy do zielonego punktu w takim razie, bo wydaje się, że jest chyba bliżej. Yy... Dobra, nakręcimy sobie to i spróbujemy zbudować sobie w takim razie tą stację. Jak, jak wiatr jest? Na wprost. Ok, czyli jeszcze, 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 jeszcze odrobinka i na wprost. Dobra. I się gra zawiesiła znowu. Okej, tak to jest, jak się gra w niedokończone gry, moi drodzy. <laughs> No dobra, nie będę się tym absolutnie przejmować, bo powiem szczerze, że dokładnie takich cyrków się spodziewałem. Uuu, patrzcie, mamy kolejny znacznik i to jeszcze bliżej, sądząc po rozmiarze. Dobra, to lecimy do tego po prawej. Eee, Okej, tak, tak, tak. Co jeszcze może nam się przydać? Eee, wiatr. Trochę będzie nas znosić, ale damy radę. Eee, dobra, butelki odłożyć. Tu były linki? Nie. Dobra. Eee, Okej. Ca- cały czas zerkam na to, gdzie lecimy, także trochę się dekoncentruję. Grill do podgrzewania żywności. Kowadło i skóra jeszcze jest potrzebna, czekajcie. E, skóra jest i kowadło... Kowadło też jest, dobra. E, e, aha, leather, nie, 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 nie futro, tylko skóra. Ja gdzieś tu miałem skórę, nie? Jest skóra. Dobra. I... Yy, jest blacksmith. Niech sobie stoi tutaj. Gwoździe? Są gwoździe. Dobra. Aha, tylko potrzebujemy drewna.
Dobra, poproszę dużo gwoździów. E, w sumie to toporek też mi jest potrzebny, bo już mi się zepsuł. Czego mi brakuje? Kamieni. Oż kurczę, no! Okej, gwoździe się już robią. <laughs> Toporek zrobiony. Oż nerwy, że tak powiem, moje są nadwyrężone przez tą grę dzisiaj troszeczkę, no ale cóż. E, tą grę prawdopodobnie, bo nie wiem nawet, ale prawdopodobnie tą grę tworzy jedna osoba albo coś w tym stylu i no nie ma co oczekiwać cudów. E, zobaczmy. O, monaszka. Klej. Ja chyba mam klej, nie? Jest klej. Zrobię sobie menażkę. Jak spotkamy znowu jakąś studnię, to będę mógł do niej nabrać wody. Yy, dobra. Gwoździe zrobione. Ile? Tylko pięć? Okej, a my chcemy sobie zrobić yy, platformę. A! Dobra. Okej, czyli potrzebujemy cztery gwoździe na jedną platformę. Dobra, to robimy w takim razie tylko gwoździ w opór. E, wiatr. Wiatr jest lekki i nie znosi nas za bardzo. Dobra, zapisać. Mam, muszę mieć teraz jakiś silny odruch zapisywania gry co chwilę. Dobra, pyk. Patrzcie, wracamy na brązową pustynię. <laughs> I pojawiły się trzy zielone znaczniki. Także jest całkiem ciekawie. Zobaczymy, co będzie się działo dalej. Okej, gwoździ już więcej chyba chwilowo nie będę potrzebować aż tak dużo, ale rzeczywiście musimy teraz częściej zatrzymywać się chyba przy e, z miejscach, gdzie będzie można zebrać żelazo. Odłóżmy w takim razie te najmniej potrzebne przedmioty w tej chwili. I... Okej, reszta może zostać. I... Yy... Aha, zniknął znacznik, niedobrze. Niedobrze, bo nie wiem gdzie... A, chyba tam musimy lecieć. Widzę, widzę coś brązowego. Yy, jakiś kawałek terenu. No, chyba to. Spójrzcie, podpawił, pod, pojawił się podpis o nazwie Badlands yy, i informacja, że ten biom jest jeszcze w trakcie budowy i że zostanie, będzie mocno modyfikowany. Kurczę, tu jest silny wiatr. Próbuję manewrować. Dobra, teraz lecimy na wprost. Yy, I teraz tak, to widzę, że tutaj są chyba tylko zasoby, ale tam dalej to wygląda na fort. Chyba. Patrzcie, gdzie dotarliśmy. Czy to nie jest to miejsce, gdzie jest ta chatka na szczycie płaskowyżu? Tak, to jest to. Szybko lądujemy.
O, patrzcie, udało się wylądować praktycznie przy, przy samym wejściu. Jej! Nie będę musiał marnować życia na uganianie się z robalem. <laughs> Dobra, co my tu mamy? A, jest papuszka, jest zdjęcie tej, tej, tej żony tego pana. Będzie, zdaje się, że potem trzeba stąd zabrać. Trzeba przyznać, że te nienaturalnie wyglądające e, łuki kamienne. Z tego co wiem, to jeden taki łuk to jest super rzadka rzecz w naturze. Są ekstremalnie rzadkimi sytuacjami, które pojawiają się w bardzo szczególnych okolicznościach i, i bardzo... Czy to nie było tak, że to można było żryć? A no można. Właśnie, swoją drogą, zobaczcie, widać cały czas tą spadającą gwiazdę. Ciekaw jestem, o co z nią chodzi, bo wygląda na to, że to jest coś powiązanego z historią w grze. Pytanie tylko, co? Co, co to za motyw jest? Okej, można, można żryć te owoce, bardzo fajnie. E, także panu starszemu ukradniemy je. E, no i z tą, z tą spadającą gwiazdą. Jestem pewny, że to jest, coś jest z tą, z tą gwiazdą, jeśli chodzi o fabułę tej gry, nie? Ale pytanie co? Dobra. E, pa, pa, p, p, p. Mamy, miejmy nadzieję, że ma studnię tutaj, bo jak nie, to będzie trochę głupio. Dobra, tutaj coś leży. Trochę złota. E, liczyłem na to, że może gwoździe jakieś będzie miał. Chciałbym się roz, rozbudować jeszcze bardziej na tym naszym statku. Zbudowaliśmy całe dolne piętro. Kosztowało to dużo wysiłku, łez i potu. Dobra. O, są gwoździe. A nie, ale blisko. Dobra. Czemu, to, to, czemu tak się to robi, że gra nie wrzuca automatycznie do staków? Hmm, cześć, cześć panie starszy. Dobra, musimy, musimy mu przynieść teraz tamten obrazek, rzeczywiście. O, jest. Czy możemy to napełnić? E, nie, wypiłem mu to <laughs> zamiast tego, zamiast napełnić manierkę. No trudno. Manierkę czy menażkę? Bo nawet nie wiem. Dobra, jedzenie. Idę w takim razie po tamten obrazek, bo tu już chyba nic więcej nie będzie. O to chodziło? Tak, tylko prze, prze, <laughs> pełny plecak mamy. E, nie, nie mieliśmy pełnego plecaka. Cześć dziadku, masz. Twój obrazek. No, dobra. I co, to już wszystko?
A, jeszcze musimy dwa, dwa wiaderka czegoś. No dobra, ale nie wiem czego. <laughs> Widziałem jedno wiaderko sobie tutaj leżało. Czy to o to chodzi? Nie. Hmm. Nie doczytałem, co on tam napisał. Nie ma żadnego dziennika w tej grze. <laughs> Trochę utknęliśmy. Widzicie, pisze dwa, dwa pełne wiaderka, two bucket loads, ale czego? Dwa wiaderka czego chcesz, dziadu jeden głupi? A, dobra. E, coś, coś tutaj mamy jeszcze w okolicy? Nie, wiem, że tutaj w jednym z tych kanionów jest jaskinia, ale już zostawimy ją sobie chyba na następny odcinek, bo zwłaszcza, że robal wylazł, a trzeba będzie sporo poczekać, zanim się dziad jeden schowa. Także na razie, na razie chyba sobie po prostu odpocznę. I tyle. Jeśli pamiętacie, co, jak, wiaderka czego trzeba przynieść temu starszemu panu, to piszcie w komentarzach koniecznie. Muszę przyznać, że bardzo mi się podobają wszystkie te zmiany, które nastąpiły w tej grze. Jest dużo teraz przyjemniejsza, mniej losowa, mniej chaotyczna. Widać, że jest jakiś plan tutaj, który przyświeca autorowi, więc, więc bardzo ciekaw jestem, co będzie, co będzie dalej się działo i jakie nowe, nowe rzeczy się będą tutaj rozwijać. Jest, są gwoździe. A. <laughs> Dobra, kończę na dzisiaj. Bardzo dziękuję za waszą uwagę jak zawsze i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć.